Witam serdecznie, Daniel z tej strony, witam na drugim kanale Alsquad GamePlays. To jest drugi kanał, jeżeli chodzi o Warzona, więc zapraszam was do subskrypcji. Zostało nam niecałe 50 subów do 1000, więc bardzo was proszę o zostawienie subika na tym kanale. Będziemy mieli kolejny krok, że tak powiem, osiągnięty. Dzisiaj komentujemy ciekawą gierkę, bo pobili rekord świata w winach pod rząd i będziemy oglądać gierkę Irona. Dla tych, którzy go nie znają, jest to uznane za jeden z najlepszych graczy pod wina w Starym Werdańsku i dla niektórych jest to jeden z największych kamperów. W każdym razie jest to też gracz, który po prostu lubi i umie grać pod wina i tutaj zrobili 70 wygranych pod rząd i my sobie zobaczymy tą 70. wygraną. Ja sobie trochę zmniejszę kamerkę, żeby tam Iron był troszkę bardziej nam widoczny. I lecimy z koksem, zobaczymy, co tu się dzieje w tym gameplayu.
Like, everyone basically just wrote off every other team in the league for good.
Zobaczymy ich taktykę, bo ich taktyka zazwyczaj się powtarza. Jest to taktyka pod tytułem lecimy na Overlooka, czyli na tą wieżę, o ile to się nazywa Overlook. Tam robimy ten easter egg, żeby dostać dropa, sklep, siano i specjalistę. No i od tego momentu się zaczyna.
<laughs> That's kind of funny. Like, not, you get what I'm saying. That is kind of funny, though. Much love, dude. Think about the 14.
Relatively chill. I see one guy going mid with you, Shaded, live in.
Okej. Powinno być ok, teraz audio.
I'm leaving the key card up top.
Mm-hmm.
Ja tego easter egga, szczerze mówiąc, nigdy nie robiłem.
Let Iron grab it.
Bo tutaj trzeba wziąć te bile, karty i później kod jakiś pisać.
No, the Pistons team was real good. It wasn't so much that people didn't think that they were good.
Zawsze jest inny kod.
It was just that the Lakers at that time were so good.
I oni to nie robili na casualach, jakby co, to na zwykłym Battle Royale, nie?
There are several bad guys down bottom.
You know?
I heard that. I'm gonna grab the most wanted.
Z kim on to robił? Reed Boy, Shaded Step i Sparrows.
That's just in my lifetime, though.
Reed Boy też bardzo dobrze grał pod
We got
That's just in my lifetime.
wina, zawsze na PlayStation, nie?
key cards and you got two balls. You just go top, no?
On miał chyba rekord świata w killach albo w winach na PlayStation, na konsoli. W sensie, że nie rekord na konsoli, tylko rekord świata i grał dodatkowo na konsoli. To jest Enter Access Code. Aha,
Okay, there.
They both zipped up on yellow mark side.
i oni muszą mu podać ten kod.
I think they took both from bottom.
Nie znam tego easter egga. W sensie, że ja wiem, że on istnieje, ale nigdy tego nie robiłem.
5, 6, 3, 7, 8 blank.
5, 6, 3, 7.
Landing above you, concrete room, concrete bag room, just heads up.
Opened.
Yeah.
No i to jest taktyka na
Yeah, we're in.
I'm gonna park heli over top of where me and Iron land, so just be careful if you're.
zawsze na ten, czyli co? 4, o kurde, 4 specjalisty.
Especially out.
I don't
Maseczka, co tu jeszcze mają? Mają ten pistolet, który powala na was strzały.
I'm climbing there now.
Pop in the CUA.
Co tu jeszcze mają? Barykadę na drzwi, sklep.
Three specials up here then.
Sklepy są zajebiste.
I'm gonna try and make it to you.
Znaczy, szkoda, że ich nie mam. Ja lubiłem, ja je lubiłem.
All right, give me a little money. I'll go buy Lodi.
Fajnie było, jakby nie wypadały często, ale jakby wypadały w ogóle. Ale fajnie, że jest easter egg, żeby w ogóle zrobić te sklepy, nie?
One of those guys might have the key card.
I mają podjazd na ludzi na dole. Potrzebują jeszcze jedną klucz, żeby
Yeah, enemy nearby.
Be right back.
coś zrobić? A loady nie było, aha. Czy nie było loady? A nie, bo oni jakby trzeba mieć kartę, żeby otworzyć skrzynkę chyba. Tak to działa. Nie jestem pewny, ale chyba tak to działa, nie? Kurde, on bardzo głośno mówi, ale gra jest cicho. Staram się wam zgłosić to.
One zipped up under me.
I thought I just heard that.
Multiple, I think.
Hearing that.
O, dropa zrobili? A nie, to znaleźli dropa.
Is that? Are you above this zip, Iron?
Oh, I'm dead.
Opa!
Oh, I cracked him.
Zagapił się. Ogólnie rzecz biorąc, jakby wygrać, jakby na czwórkach masz dobry team, to nie jest ciężko wygrać.
The fucking pissed up there.
Are they ulti height?
Ale wygrać 70 razy
Ulti, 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 ulti.
All right. I am vertinating that.
w grze, w której potencjalnie jest dużo cheaterów, w sensie, że tak się mówi, nie? Że ej, w każdej gierze cheater, no ale nie, no jakby w każdej gierze był cheater, to wygranie 70 razy pod rząd byłoby praktycznie niemożliwe. I było niemożliwe w sytuacji, kiedy był nuke na tym.
Still two up there.
O kurde, że gdzie te pociski lecą? To jest grane. Było niemożliwe, o nice. Kiedy był nuke, kiedy cheaterzy robili nuke'a, to faktycznie wtedy było ciężko zrobić więcej niż 5 winów pod rząd.
There's vertinated.
No bo wiadomo, że faktycznie cheaterzy grali to, ale jako, że
Nice. Nice.
Come out.
większość i tak gra rankedy, no to...
Best.
Is that all of them?
One quick.
Yeah. Oh, he had a key card and ball.
Huge.
Nice.
Oh, perfect.
Beautiful. That was the two of them. Sick.
Opa!
My God, you scared me.
Oh.
A, wy tego. Wy ten. No i co to mamy?
Reed, how many of the games did you guys win yesterday? I know you won at least one I was spectating.
HDR-ka na 8.
Just one. <laughs> Just one game.
Just the one? No shit.
Yeah. Well, once we won that one, we kind of stopped trying for the win.
HDR-ka na 8.
Yeah.
Dlatego, żeby mieć tego skopa
Pretty quick last one.
Makes sense.
It took us like 4 games to get a win.
specjalnego. I Grechowa.
Dude, I can't, I think we won every game but one.
Swoją drogą, od jutra zaczynam wyzwanie na myszce, bo Iron gra na myszce, robię wyzwanie na myszce.
We were fucking, my team was fucking stacked.
Przez cały tydzień będę grał na myszce.
Was winning every game beneficial or did it not matter?
Będę robił różne wyzwania, może rankedy pogram.
No, it didn't matter. I figured, I already knew, like, based on the challenges, that there were going to be a lot of people that had, like, all of them done.
Myślałem, żeby próbować wbić na przykład najwyższą rangę na rankedach na myszce, ale nie wiem, czy zdążę
So I was just trying to stack us to
Yeah.
przed aktualizacją.
have as much, like, the most kills, the most wins.
Aktualizacja będzie za tydzień na nowy ten, na przeładowanie.
In the last game, I even had us have, like, I had us, we reported that we were, like, finished first before everybody, because I was like, I don't know how they're going <laughs> to do this.
To jest ich taktyka. Ja trochę go ściszę.
I was like, every.
Oni tutaj sobie gadają, to jest ich taktyka. Zazwyczaj lądowali na Overlooka, tak jak tam obserwowałem. Robili właśnie tego easter egga, mieli specjalistę jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, brali dropa.
Yeah, last time we had to sneak a challenge to like assassinate the last guy or something.
Iron często grał snajpę, brał sobie sklep do rzucania i miał ten pistolet, który
Oh, that would have been.
And two teams got it.
powala na dwa strzały. No i od tego momentu Było granie na zasadzie rotacji.
Like apparently we submitted And had the exact same timestamp, like to the minute or something. So they just like split it between both of us.
Czyli teraz nie ma żadnej przyczyny, nie ma żadnego powodu, żeby oni się
I was like, that's lame. <laughs> I was like, we just got like $100 or something.
Should have coin flipped.
mieli ruszać z tego overlooka. Po co?
Get yourself, dude, by the way.
Mają łącznie 50 tysięcy dolarów.
So we got, there's a team at bank, right? We got this.
Zaznaczają sobie, gdzie są teamy i snajpa, pa,
I have no idea.
Pretty sure I saw someone in there.
snajpa, pa, snajpa. Każdy ma self-reza, każdy ma siano, jeden ma Advanced UAV. Mają sklep do rzucania, łącznie 50 tysięcy i mają strefę, która po prostu nie zmusza ich do rotacji.
Oh yeah.
Więc po jakiego grzyba mieliby gdziekolwiek lecieć? Będą czekać, dopóki jakby ta strefa będzie się ruszać.
He was shooting at somebody over here.
Może w międzyczasie będą robić jakieś te kontrakty, żeby zobaczyć, gdzie muszą rotować.
Oh shoot, Park is shooting at me.
Teraz Iron czy tam ktokolwiek musi skończyć koronkę. Następnie jak się koronka skończy, będą łącznie mieli dodatkowo jeszcze na
The whole team at Park sniping at us right now.
Cracked.
całą drużynę dostaną
20.
I just knocked one at Park.
13-14 tysięcy, czyli razem będą mieli 64 tysiące.
Dead.
Back down.
Później pójdą zrobić jedną flagę, drugą flagę, trzecią flagę i będą wiedzieć, gdzie rotować.
I just grabbed the recon.
I sytuacja i jakby gra pod wina.
Cracked.
Chyba każdy gra snajpą tutaj? Nie, nie każdy gra snajpą.
Park might be the team that we killed on ulti hike because they're all sniping at us for some reason. Knocked another one.
Mocna jest ta HDR-ka na 8. W sensie ten celownik jest zarąbisty do tej HDR-ki.
Cracked the other one. I wish I had an airstrike for these losers. They're just all staring.
Patrzcie, z tego overlooka macie wizję praktycznie na całą mapę. Na park, na port, na hospital, na farmę nawet, na promenadę. Holy fuck. Tego nie... Nie, tego nie sfuluję go. Bitrate na Twitchu jest tragiczny.
Dang it, I have it down in this smoke right here.
Swoją drogą, chcecie, żebym streamował na Twitchu? Chyba będę robić multistreama na Twitchu i na Kicku na raz. Trzy platformy sobie zrobię. TikToka nie będę streamował. Dobra. 64 tysiące, tak jak powiedziałem.
Any other contracts we can do? Not really.
Teraz jakąś flagę może?
Oh my god, I blew up my chopper. No. Fuck, dude. I fucked up my fucking... No. I fucked up my impact, dude. No. I was getting another crown and it just did not happen.
O-o.
He literally grabbed it.
O-o, o-o, tarapaty, tarapaty. Zaraz zwiększę audio.
I guess I almost want it done.
No i wydaje się to być nudny gameplay, nie?
We got it done like a split second before you died, I'm pretty
Ale
Oh, thank God.
sure.
słuchajcie, jeżeli ja bym zrobił 10 winów pod rząd, ja bym kutabanił pod 11 wina jak cholera.
W. I literally... Oh, it took me too long to get my impact.
A jakbym zrobił 11 wina, to bym jeszcze bardziej kutabanił pod 12 wina. No.
There's a guy down on green.
Yeah, I'm gonna grab this most wanted quest. Okay.
Behind that.
Na bank. Kolejna korona, żeby mieć siano, dostaną bonus 25% chyba, czyli dostaną teraz łącznie około 16 tysięcy na łeb.
Where's your buddies?
Ha! Dobrze policzone. 16 640?
Top stadium, 3 sniping at us.
Nie wiem. Nie. Uuu! Jak trafi trzeciego, to się zesram!
They're so movementy.
Yeah, since Shaded down by the buy, I'm gonna try to get my stuff.
I can literally see him and I'm not hitting him.
Nie no, snajpy dobre, snajpy dobre.
I'll pop a UA for you.
Czyli co? Z tego Overlooka mamy wizję na...
Yeah, just fucking do it. I'm gonna grab this LTV, I think, and then just drive to it, maybe.
Jeszcze raz. Na całe City. Na stadion. Na Polakowo. Na promenadę.
Probably the better bet.
Na park. Na port. Na hospital. No.
These guys on top stadium were so <laughs> bad, dude. It's like they didn't learn their lesson at all.
I ten jest powalony i leci.
Got smoked. I throw that on that. Oh, you don't have immunity.
Kurde, jakby trafił trzeciego.
Shaded's got it.
I bought one.
We're gonna need that. Sweet.
Yeah, I'm coming up.
I'm coming back. They took all my shit. I'm just gonna get the free loading.
Jeżeli jeszcze by był sklep na Overlooku na samej górze, to już by było popsute.
Need me to drop you a gun on it?
Wow, dużo ludzi na tym. Jest lotek.
Yeah, I mean, if you got an LC10, I would need that.
O kurde, lotek, no to lądujesz, Jimmy.
Cracked.
Sure.
I got one shot.
Let me just drop this muni up to them and I'll come down there.
A, ciekawe, że C9 na Sniper Sport? Ciekawe, ciekawe. Chyba że wziął po kimś C9.
Thank you.
Yep.
Iron ogólnie z tego słynął. On często, jego taktyka, którą on bardzo lubił
It's going to be a 5 attachment, so I'm going to grab that already.
That's fine.
robić na Verdańsku, żeby wygrać na przykład, on leciał na Prisona.
<sighs> Sparrows needs no attachments.
Na Prisonie macie te cztery wieże, nie? I on tam brał swój loadout i tak dalej.
Yes, I am. Take off all the attachments.
Brał swój loadout i często rzucał na
Oh, I need, look at me, Iron. Oh, shit. Not good. I'm dead.
Oh, no, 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 no. I'm coming.
tą drabinę na Prisonie, rzucał często ten, proszę ciebie, loadout.
Nice.
Że nie dało się wejść po tej
More
Crack.
drabinie. I miał jeszcze
Nice, nice.
Above you.
helkę gotową, żeby po prostu naloty robić.
Nice.
good shit.
Top favorite iron.
Yep.
Well, good thing.
Oh, four top favorite.
Oh shit!
One down, one down.
Shaded here. Shaded. Take this.
Yeah.
Take this.
Oh, shit. Good comms.
Mm-hmm.
They bought back.
If you guys want to buy an airstreak for top favorite, they're going to peek again, and we're going to have two down as soon as they do.
Someone just bought back a bank. I'm down, though.
Yeah, I'm here.
One just jumped off iron.
Yep, I saw.
I bought a self shaded.
Nice, one down.
I have to get that.
No to jest Sniper Elite Verdansk Edition.
Ooh.
All
You could buy it for me.
Tak wygląda ich gameplay.
right, I got this. Oh, here.
Yeah, that works too.
I co, strefy się pojawią?
The top favorite
Ale mu dał bułę.
I'm going to go get this one
right corner. All right.
Ej, swoją
on it.
<laughs> Let me know when you want.
drogą dużo ludzi lubi tak grać.
Let me know when you want it.
W sensie, że lubią tak grać, nie?
Oh, I'm getting sniped from D building.
Ja
I got to jump.
Oh, full team here.
bym wyzywał jak cholera, nie?
Right here, right here, right here.
Tych ludzi, którzy tak grają, ale no.
I need help. I need help. I'm safe. I just had to cut my chute
Kurde, nie.
Full team.
because they were all shooting me. There's a whole team on D building.
Cracked on bye, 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 bye.
Where on that?
You got a team, full team behind you on the loady, dogs.
Jaki buy na loady, a nie.
Shaded, you have self. I don't know if you started it or not.
I did.
I don't see anybody on the
Yeah, they just ran in. I'm coming.
To tutaj Shaded próbuje robić jakieś kontrakty.
No, they weren't under me. They're on D building and Lodi.
Czemu Shaded się nie podniesie?
I just cut and I barely lived, not pulling my chute.
Ale hamuwa. Dwóch snajpi na overlooku i dwóch robi
Yeah, I'm going to go get this most wanted.
No.
kontrakty.
fighting on the open bottom
I see, I see.
Łącznie mam 56
fire on the squad.
Wow.
tysięcy. O kurcze,
Where am I looking with this PDA?
All bot running. <laughs>
There, I think.
Ja pierdzielę.
Yeah, we don't need it
Are you guys getting a knock up there?
Ale to nie jest tak łatwo trafić takie.
right now. It'd be favorite.
All right. I'm holding
They
We've already killed two on favorite, I think, right?
you. Okay, yeah, then they're probably not.
Whole team in front of me here as well. Dude, I'm just coming back up just to
Czyli zostawię was z
Yeah, probably smart.
what's going on.
tym.
There's teams everywhere.
Traded.
Zobaczcie sobie, ja zaraz
I knocked one. These guys don't seem very good, John. We might be able to work them.
No, they seem fucking really bad.
Wait, dude, there's no way you can't make this up. Now we're getting sniped from all the way on blue ping through that alley. That's insane.
There's one close on my left here.
Oh, dude, I'm dead. Fuck, he's on the roof.
Out of you.
My smoke didn't pop off for some reason. Okay, great game.
Everything will be okay, Shaded.
Dobra, awaria zażegnana. Możemy oglądać dalej. Snipers Elite Warzone Edition.
I see one Squid Game.
I'm just annoyed everywhere I go. There's just a team
Słuchajcie, niezależnie od tego,
We're just
just trying to do some freaking contracts.
jaką macie taktykę,
group up together, and we're probably going to get to blue here. We have enough money.
wygrać
40K?
Well, I'm going to get my specialist back.
70 gier pod rząd, gościu.
The dude's on big white that killed me.
Yeah.
Y'all should be able to see him if y'all look over that way.
Yeah, Terminator's down.
Chłopie, nawet po mapą
All right.
He's dead. There was still a Squid Game skin and a red guy and a red guy.
byś tyle byś gier nie dobił. Gdzie się strefa będzie kończyć? Idzie w kierunku parku.
Yeah, we got to get there.
Coming back.
Squid by the squid. He's down. I
Beautiful.
think we're missing one off that team, maybe.
Uwielbiam tą wodę.
Possibly. Shaded, I'm gonna smoke your stuff.
All right.
Whole
I'm
Szybie zdrój.
squad in purple.
running back right now.
To jest napisane?
I'm back.
Cracked in the back. Down in the back.
Mocny gaz. Kurde, znokował tego.
Right here.
I can't see him anymore.
On zniszczył mu tę bertę. No nie, no dobij.
Disabled it.
Ja pierdzielę.
Nice, that'll do it, yep.
Dobił go, dobił go.
All right, we need to get where here?
Blue. I don't see anyone. Ready to jump?
Aaaa.
I was getting sniped from there
I teraz tak,
Right here.
like right before I died.
to jest na zasadzie power positions.
Yeah, I cracked him and he jumped off.
To jest to, o czym
Jumping.
Enemy nearby.
mówiłem wiele
I'm popping this.
There's a guy right here.
razy. Sam się do tego nie aplikuję, bo ja rzadko kiedy gram pod wina.
Yeah, there's one dude there. He jumped. All right, let's get there.
Ja gram pod wina wtedy, kiedy już trzeba grać pod wina w ostatniej
One guy up top, or he's middle floor, Shaded. I'm going up.
Yeah, I'm out.
strefie, a tak to szukam killi.
I'm getting out.
Więc jakby nie myślę o tym, gdzie jest kolejna zona i gdzie muszę się na jakim budynku ustawić, bo się nie będę ustawiał na tym budynku, bo nie będę siedział na tym budynku.
I'm just trying to be careful when I jump because I'm most on it, so they're gonna be, I don't know where they look.
Będę podjeżdżał.
He's on the buy right now.
Aczkolwiek to, co on robi, jest bardzo mądre i
Yep, I'm gonna go with the right building.
Cracked him.
że tak powiem, bardzo inteligentne, no bo to faktycznie jest granie pod wina i skuteczne granie.
Good stuff.
I zawsze prawie każda
Waiting
Did you guys make it
lokalizacja w
on the buy behind
okay?
grze ma tak zwany power position.
y'all.
Crack top fire, other fire.
Czyli można powiedzieć, nie wiem, na polskie to jest taka pozycja mocy, najsilniejsza pozycja w danej strefie.
The building you guys are on is near impossible to hold.
Yeah,
No i oczywiście na samym środku
I'm gonna go get self at fire real quick.
Yeah, we killed the only dude there.
Overlook był najsilniejszy, zwłaszcza na City, tak? Natomiast tutaj, kiedy strefa idzie w kierunku promenady i Overlook już nie jest tym problemem, no to ten budynek będzie najsilniejszy.
Oh no, I missed. He's right there in the window. Dang.
Dlaczego?
They must have, bro.
Już wam tłumaczę dlaczego. Zwróćcie uwagę tutaj, nie? Mamy ten budynek tutaj.
Oh, and I didn't get the
Mamy jeszcze ten budynek i ten budynek, ok?
Dude, this jump is so fucking hard to do. It's so hard to do. I've only did it like 2 times, but it's it's so hard though.
Teraz ten tu, trzeci budynek jest tak samo wysoki jak budynek, na którym oni są. Ale z tego budynku nie wskoczysz tutaj i ten budynek nie ma linki. Ten budynek ma linkę z dwóch stron. Ten budynek na środku jest niższy, a ten budynek jedyne wejście ma po schodach, które może zablokować minami i nie wiem, może mieć sklep, mieć zaawansowane BSP.
What up, Ben? What up, Davey? 24-hour stream. Dang it.
W każdym razie ten budynek jest o wiele trudniejszy do podjazdu, niżeli te dwa pozostałe budynki.
Going over to the park side.
Dlatego ten budynek w tej strefie to jest tak zwany power position.
Huh?
Let's go.
Oczywiście power position będzie się zmieniać w zależności od tego, gdzie strefa idzie i tak dalej, bla, bla, bla.
One more same spot.
Ale wiecie, o co mi chodzi. No tutaj mają wizję na cały park, na sklep na parku. Jeżeli dobrze snajpisz, to jesteś w stanie cały team bardzo dobrze sholdować, nie?
That's the guy that was that jumped out of tower to chase us. The Izzy.
What a fool. Another one coming from the left, like right here. I'm gonna let him get out from behind it, like get him.
A, się ruszył w ostatniej chwili.
Down.
W nogę mu dał, on mu w nogę
This guy's toe. Nice.
Nice, I'm gonna buy them.
celował.
The double bot.
Ciekawe, gdzie ten sklep będą chcieli rzucić.
Crack the guy that bought.
Guys are in the air coming down really fast.
No way. How did I miss that?
I'm looking for some AR ammo here.
Reed has a Muni.
You don't have AR?
Here.
Oh, thank you. There's sniper ammo if you need.
Wait.
Beautiful.
No i to jest dobre, nie? Jeśli dwóch snajperów masz i masz dwóch szturmowców, no to się wymieniają tymi.
Oh.
Wymieniają się, proszę cię, za wysoko chyba trochę.
What is that? Is that big game gettable or no?
Wymieniają się amunicją, nie?
Oh, it is. Fucking never mind. So there's people on perp.
Yeah, more just landed in there too. A fair amount going down on purple.
Zobaczmy, co strefa zrobi.
I don't know if it's two teams or
O, zostają.
good enough.
Yeah, we're chilling.
Yeah.
They're still up there.
Okay. Fair enough.
Za wysoko chyba trochę. Za wysoko chyba trochę. Trochę niżej. Trochę niżej jeszcze.
team from Top Favorite just DC'd, by the way.
I'm gonna get this train recon done.
No bo no masz monolityczny, masz naciśnieniowy, masz rozszerzony gwint.
I'm gonna loop like far left on it though.
Ja bym trochę niżej dał.
Enemy UAV.
You and that.
Guy on LTV on that hill
No ale to jest tylko marnowanie ammo? Bez nalotu?
Hearing that.
with a trophy on it, apparently.
Razem mają 71 tysięcy. Mają też Advanced UAV.
Oh, top PD.
Wydaje się, że mają wszyscy specjalistę.
I cracked the ghillie.
Dobra, nie wszyscy. <gasps> Co się dzieje? <gasps> Żeby mi się internet popsuł?
O nie. O, wróciło.
Got the guild down. I can't see anything.
Yeah, I can't quite see it.
O, jest okej. Chciałem zmienić jakość.
Full team top PD did.
O, że nie trafił tego Terminatora.
All right, we're trying to cover John right now. His whole team on the hill.
Oh, I mean, I'm good. I'm underneath. That's what I was doing. That's what I figured it'd be safe.
Ten się tutaj podnosi.
I'm gonna be underground.
O, foś.
I'm literally chilling. I got a mate in the shade.
No też, ale ja się nie dziwię. Czasami te strzały trafiają, ale nie trafiają. Jak zwrócicie uwagę czasami na manekinach na strzelnicy, możesz oddać strzał w manekina i oddasz mu strzał prosto w łeb czy gdziekolwiek i nawet pojawi się taki
I don't know where my shot's going on that guy. There we go. Knocked one. Knocked one on the left, like towards the trophy ping.
Yeah.
jakby taka
I can't see.
I think those.
Think I could edge this or no?
smuga po tym strzale, taki ślad po strzale, ale manekin nie otrzyma hitmarka.
Probably not, right? It'll be in the zone.
Yeah, just get it done.
No co zrobić?
Oh.
Dwóch chamsko dobił, o kurde, bym się wkurzył, jakbym był na miejscu tego teamu.
Alrighty.
Jakbym usłyszał, że Iron robi 70 winów, no to bym się...
Free intel for the boys.
Do we go ahead and take those?
I mean, I at least take fire minimum, yeah.
We could take fire.
A, już mają sprawdzoną kolejną strefę, zwróćcie uwagę.
Unless y'all want to hold. There's still a team on park that we could hold.
Strefa kolejna, tam gdzie jest ten żółty krąg. Ten budynek nie będzie w strefie za chwilę, więc już planują, co będą
Yeah.
Looks kind of sweaty too.
chcieli brać.
He's like zigzag slide canceling.
Więc teoretycznie remiska.
Crack the Terminator on Spiral. Oh, looks like he's fighting somebody else.
Remiskę łatwo podjechać. Remiskę łatwo
There's a group on purple.
I cracked someone on well.
podjechać.
Down and down and
Knocked.
Te budynki tutaj moim zdaniem są trochę lepsze.
I can barely not see him.
cracked his teammate. Whiffed.
Tyk, krak.
Cracked Terminator.
I know we're gonna need this soon. Uni down.
Nie no, czemu to nie trafiło, to ja nie wiem.
That
Oh, high alert from somewhere.
Aha, próbował przechodzić.
right?
Guy behind us.
I don't know. Oh, this guy just jumped over to this building.
Guy just res behind us.
Trochę za wysoko chyba robi.
I'm gonna need that muni soon.
Oh, he has fire. One's spiral. I threw it.
One guy's on the other building next to us, like on blue ping. He hasn't peeked though.
Oh, there it is, sweet.
Yep, multiple.
Let's say if you get a knock, I can PA. You just gotta let me know, like, if you're gonna go for the knock and shit.
No to jest snajper, kurde, snajper z Elite, nie?
Yeah.
Warzone, no niestety.
Yeah, I have one too.
Ale jest to skuteczne, trzeba im przyznać, że jest to
Okay, there's two people up here now on blue ping.
Wipe them off the buy.
skuteczne. 70 winów pod rząd, gościu, zrób to chociażby, nie wiem, no wybierz sobie, czym chcesz to zrobić, no nie zrobisz, no.
Two people on blue. For some reason, they're not peeking, but they both
To nie jest
Yeah, and there's
zipped up.
przypadek, że tyle winów zrobili.
one guy down there as well. Got a truck going out on the left.
Knocked, airstriked. I'm gonna jump to fire.
I almost want to just kill this team high hill out here. You know what I'm saying?
Holy fuck.
We kill them, we take hill.
One guy landed behind.
I mean, what if it doesn't pull out there?
Landing on you, Shaded. Loadies
Słuszna uwaga.
Yeah, I cracked him on
there, yeah.
Iron sugerował, żeby lecieć na tą górę, tam na hill,
Lodies.
Got it, got it.
na hillsy
Terminator running away.
Down.
i zabić tamten team,
Not Lodies, not.
Dead.
ale Shaded powiedział, że a co jeżeli strefa nie odda i ma rację.
Another guy going to this Lodi.
Że teraz na ten moment mają lepszą strefę na tym.
Right there, one shot.
I got the full. One more guy there.
Ten często się wam wydaje, dlaczego on nie strzela w niego?
Yep, I lived him.
Dlatego, że on próbuje przewidzieć jego ruchy, nie?
Well, I think there's one more there.
Yeah,
Że
And where John's
there is.
na przykład on próbował przewidzieć to, że on pójdzie do przodu.
at is an elite spot, honestly. Because like we cleared our backs, so he can just play that roof.
Yeah.
Yeah, and I'm gonna just PA that LTV so they can't fucking move
Did we?
There's still three, I think,
in. I'm gonna get a U.
Plecy?
three on this roof.
I see.
Oh, I see, I see. If you get a knock, I'll airstrike him. Let me know.
Oh, they moved that LTV up there. This team must not be terrible.
That's what I'm saying.
As soon as I PA'd it.
I think those dudes are pretty decent.
All right, well, we can hold, we can gatekeep this team over here on the apartments.
I think they just went low.
This is
Well, two of them are low. One of them's up top on my UA.
cracked
Oj, właśnie chciałem powiedzieć, dosyć ryzykownie tak stać.
I got sniped from far.
Have him coming back.
That team that it's on the hill. These guys.
Any names? Any sweaty names?
No, no.
No, co chciałem powiedzieć, że trochę bez sensu stać na tym murku.
These guys are rowing street level right now. Cracked one. Oh, come on.
Cracked one.
No i górki w sumie to był zły pomysł, nie? Bo górki nie oddały.
Last one's rowing.
Górki nie oddały.
Cracked him.
Dude, I can't get a shot.
I jumped iron.
9 kili. Kurczę, już myślałem, że się połamie.
Get a UA up.
Yep. I'm gonna pop one more.
They're playing for us.
Ale bitrate spada na Twitchu. Kochany bitrate twitchowski. Jak się ruszasz, to ci wszystko rozwala.
Yeah, I'm gonna come over. I can look at this for sure.
Precision Airstrike.
PA'd me. PA'd me.
Cracked him.
Okej. Uważaj, żeby ci, jak cię ta piejka powali, stary, to się zesrał. Dobra, on próbuje jeszcze znaleźć wieżę, znaczy zrobić sobie wieżę.
Pulled the guy top PD.
Chyba tutaj zabić ten team, który rotuje. Jeden z prawej, drugi z lewej, ten z prawej knock chyba.
Knocked one of these guys.
He shoots straight shaded.
O, ten tutaj pikuje. O, ci są dobrzy. Ładnie strajfuje.
That is not peaked.
Dobry knock.
Can you see this guy on the left, John? He is just.
No, he's like on the stairs or some shit. I'm like holding it crazy though.
Easy peasy.
He's coming now. I got him.
Ja bym spalił UAV.
Oh, nice. Good.
Nice.
Jeszcze jedno, po prostu, dla kurażu.
Oh,
<clears throat> I'm trying to work on these guys out here, dudes.
Żeby sobie było. Mają 80 tysięcy, mogą spalić 15 tysięcy UAV.
If you got a streak, send it at them.
team heard that. Heard that.
Ja nie rozumiem, dlaczego Iron nie weźmie sobie Precision Airstrike albo Mortary na nich.
Anyone, you want to pop some UAs, Iron, before it goes in gas? I guess we already have it up. But you have a ton of money and buys behind you.
Thank you. Yeah.
Somebody want to kill this kid with me?
I'm coming.
Szkoda, kurde. Bo naprawdę tyle siana. Znaczy, że wiem, że wygrają, no bo ten mecz akurat wygrali.
Nice. We control all this.
Bo to jest ten ostatni mecz, który wygrali, 70, nie?
Yeah, this is all
Focus purple. Focus purple. They're in a team fight.
Got one day.
I got like everybody one shot right now.
Ale hamuwa.
There we go. We just messed them up.
Crack the last guy.
No i ten sklep już może rzucać, no. Rzucił.
Good stuff.
To już jest GG. Jest solo na czwórkę.
He's the enemy nearby here.
To jest GG.
Oh, he's hacking.
Dobra.
I sent a couple streaks at him.
Ja pierdzielę.
<laughs> GG's. Let's go.
70 winów gościu. Ale no, no i się
Oh my god, look at the Nosk. Look at the freaking Nosk, dude.
bawili się z nim na końcu, bawili się z nim. Ale było widać, że jak tutaj sobie spojrzymy na ostatnią gierkę ich.
The best.
Jeszcze szybciutko. Taktyka ta sama.
Okay.
Nie? Widzicie? Zobaczymy, co tu poszło nie tak w 71 meczu.
If y'all need sniper ammo, there's like 2 clicks of floor loot ammo in the hallway right below.
My game crashed.
Who's loadout gun is that?
Fuck, did I just break my legs?
Nope, not yet.
No, you're standing on the edge of the building. Oh.
Zobaczymy, co poszło nie tak tutaj. Mieli strefę.
I'm back. Yes, sir. Dog up.
Strefa jest tutaj na tym
Where's that
Dog up.
budynku
coming from?
21.
Recon drone coming from annoying.
ostatnia, więc zając ten budynek to jest power position, zaraz.
Can we see the pilot of it anywhere?
Car under.
Ale jeszcze się nie muszą ruszać.
Guy in the door, left door.
Coś tutaj zrąbali. Przesuńmy to.
This.
TV.
O! Co się stało?
Load and plate.
Co się stało, że oni tu zginęli?
Oh no, they're 100% gonna get the reses.
They still have that buy.
I wouldn't even waste them. Just try to shoot them off.
Yep.
Well, they would have to jump down to bank, and there's probably teams there, but yeah. I hear people under us, by the way.
Yo, somebody's in stairs, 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 yep.
I do too.
Yeah, there's a whole team down here.
A, podjechali ich.
You know they're not specialists, so someone said that reads,
That hit me.
Bo nie udało im się zrobić easter egga, nie mieli specjalistów.
He's got rockets.
I have rockets.
Ale 25 tysięcy, nie?
Careful. <laughs>
I will not be going in solo.
O kurde. Iron błąd popełnił.
Oh, rocket guy got me. What a demon. There's two down, two down.
I need y'all to chow. I have two.
O cholera.
No, man. <sighs> I had to reload and plate.
RPG-ami ich zjechali.
That's annoying.
I was trying, bro. I mean, I just got rocketed and
I know, you got rocketed, and then
there's no buy.
then shot.
I couldn't trade you because I had to reload.
O nie.
There's not a single buy in zone, dude.
You got it. You got it. The other team might throw the Moby at some point.
There's bank.
Ale lipa.
That's true.
Oh, yeah, bank. I didn't see that.
I on próbował tu kupić, ale mu się nie udało pewnie.
It's gonna be out here soon.
Unfortunately, you're a little short on 3.
I know.
Oh, there's your money. No way.
No way.
Wow.
Freaking broke.
Jeden. Nie, zostaw go. Źle. A na topie są typy. Łe. Ale a, o!
Nie, ale to słuchajcie, na 100% ci się skupili, żeby ten... O, ale...
Oh, dude.
Oh.
Oh, that was just terrible timing.
Ale unlucky
Dude, that was so
Yeah.
Dang it, man.
timing.
Yeah, if they're saying that they're coming up with rockets in the future, we just should not go in the stairwell.
Ale unlucky timing. Dobra, słuchajcie, to wszystko w tym filmie, 70 minut, to słuchajcie, to nie są przelewki. W sensie, że niezależnie od tego, jak to zrobili, robili to legitnie. Snajpili, zajmowali pozycję, dwóch snajpiło, dwóch robiło kontrakty, dojeżdżało, ale wygrywali 70 winów, to jest dużo. Także dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia.